A my w ogóle przetransportowaliśmy się do Indonezji. Mieliśmy dwa takie ciężkie dni, bo praktycznie te dwa dni non-stop byliśmy albo w samolocie, albo w pociągu, albo koczowaliśmy na lotnisku, więc dzisiaj jest taki pierwszy dzień, gdzie możemy faktycznie cieszyć się tą Indonezją. Dzisiaj jesteśmy w świątyni, której nazwy nigdy nie pamiętam, natomiast zaraz ona się pojawi o tu. Jest to chyba taka najbardziej znana buddyjska świątynia w całej Indonezji. Czytałam gdzieś, że ona jest największą świątynią buddyjską na świecie, ale to trzeba zweryfikować. To śmieszne, dostaliśmy specjalne klapki ze względu na to, że, że kamień się niszczy w świątyni, więc ludzie wcześniej wchodzili w butach trekkingowych i tak dalej, więc teraz każdy ma takie samo obuwie. Co też ważne, to tutaj e, można tylko wejść z przewodnikiem. Bilety nie były najtańsze, bo kosztowały około stu złotych, więc jak na Indonezję wydaje mi się, że to jest dość drogo, ale podobno warto.
He found this temple in eighteen fourteen, but he didn't open the temple. He sent the Dutchman, Mister Hartman, to clean the temple, helped by four hundred people around here. After they cleaned the temple, then many things were stolen. People took the stone to build a house, to make foundation. They took the Buddha head and they sold to the collector. So in nineteen zero seven, they rebuilt the temple to nineteen eleven. So four years restoration, spending hundred thousand gulden. Then UNESCO rebuilt again in nineteen seventy-three to nineteen eighty-three, ten years and spending twenty-five million U S dollars. Because when they rebuilt the temple, they took everything out from the second to the sixth floor. They dismantled the stone, they made the foundation inside, they made new drainage system. So after they making everything, they return back again, like Lego. That they
Ten.
temple built took three.
My teraz znajdujemy się na trzech poziomach nieba, już po śmierci. Co jest ciekawe, duża część tej świątyni jest odrestaurowana. Pani powiedziała, że około dziewięćdziesiąt pięć procent świątyni właśnie jest odrestaurowanych. Troszkę też zmienili jej budowę z tego względu, żeby podczas trzęsień ziemi, które są tutaj dość e, często, które się powtarzają, ta świątynia się po prostu nie rozpadała. Tutaj mamy trzy poziomy. Pierwszy poziom, e, drugi i trzeci. Tutaj w tych stupach e, kiedyś chowano ludzi, ale nie powiedzmy zwykłych obywateli, tylko gdzieś tam wyższych rangą. A, i co jest ciekawe, one są w kształcie takiego okrągłe, a centralna stupa, która jest na samym szczycie, jest kwadratowa i tam znaj-, tam byli chowani rodzina królewska, król i jego żona.
Bądź dzieci. Też taką kolejną ciekawostką jest to, że cała świątynia zbudowana jest na kształt mandali, a środek powinien być takim najmocniejszym centrum, z którego można czerpać energię. I tak samo jest zrobione tutaj. Świątynia w ogóle wybudowana jest mniej więcej na środku wyspy, a także zarówno na północ, na południe i na wschód, zachód jest e, podobna odległość, żeby dojechać do krańca. Też tutaj ilość turystów została dość mocno ograniczona, o czym mówiła wcześniej Jula. E, pani nam wcześniej powiedziała, że dziennie to potrafiło przyjść nawet po dwadzieścia trzydzieści tysięcy e, odwiedzających. I właśnie przez to, że tu jest grunt taki powulkaniczny, to ta świątynia po prostu zaczęła powoli osiadać. I pani nam powiedziała, że to było pół centymetra rocznie osiadała. I to też był między innymi powód, dla którego ilość turystów została ograniczona do tam tysiąca dwustu pięćdziesięciu.
Ciekawe to też każdy z Buddów ma inaczej ułożone ręce z każdej strony świata.
A i część z nich nie ma głów.
Też co ciekawe, ta świątynia wykonana jest ze skały wulkanicznej, czyli ona powinna być generalnie cała czarna, jak tutaj podłoga. Z racji tego, że w momencie, gdy tą jaskinię odkryto, jedyne zdjęcie, jakie można było zrobić, to czarno-białe. Te zdjęcia nie wychodziły władzom. Malowali oni, oni na początku na, na żółto, żeby móc właśnie te zdjęcia zrobić i porozsyłać po świecie. Niestety po czasie ta skała zaczęła korodować i ona ma teraz taki właśnie żółtawy kolor, ale w oryginalnym wydaniu świątynia powinna być cała, cała czarna.
W dwa tysiące dziesiątym miała tutaj, miało miejsce erupcja wulkanu, który się nazywa Merapi. I ta erupcja spowodowała to, że cała świątynia została pokryta e, popiołem i warstwa tego popiołu miała trzy centymetry. Niestety zginęło ponad trzysta osób i prawie osiemset zostało rannych. Co ciekawe, to czyszczenie świątyni zajęło rok i wtedy świątynia była zamknięta.
A my dzisiaj jesteśmy w mieście Probolinggo, w sumie nawet nie w Probolinggo, a nazywa się miejscowość Cemoro Lawang.
Jangan dekat kali. Wah, udah nggak ada penghalang ini.
Za nami jest wulkan Bromo, e, taka chyba tutaj największa atrakcja w centralnej części e, Javy. E, I my dzisiaj mamy zamiar na niego wejść. Wejdziemy, mamy też zamiar wejść na w troszkę taki, taki bardziej lokalny. E, zobaczymy, czy się uda, ale jest piękny wschód. E, piękny wschód słońca. My tu już byliśmy od czwartej. Jest zimno jak cholera.
Mereka mau foto, ya ya.
I zaraz schodzimy, żeby po prostu uciec przed całym tłumem, który będzie również schodzić.
Tidak, tak tahu.
Więc my aktualnie schodzimy z tego punktu widokowego.
I udajemy się, tak jak mówiłem, do takiego tajnego przejścia. Tajnego, nie tajnego, bo jest na mapie, nie na Google'ach, tylko na Maps kropka me, jakby ktoś chciał kiedyś z niego skorzystać. Jeżeli nam się uda przejść tym przejściem, to będziemy do przodu jakieś chyba sto siedemdziesiąt złotych, więc oszczędność dość spora. E, tutaj ta trasa na ten punkt widokowy, my chyba szliśmy w ogóle jakąś taką skróconą, skróconą, ale bardziej dziką wersją, bo stawiam, że wszyscy ludzie, którzy przyjechali tutaj wycieczkami, to szli taką brukową, a my idziemy po prostu dziką trasą. E, ale też jest wy-, wychodzona, więc tutaj mnóstwo osób, jak my wchodziliśmy, to już schodziło, więc to też jest, ona nawet na mapach Google'a prowadzi tędy. Trzeba, jest kilka momentów, w których trzeba się troszkę pogimnastykować, ale bez większego, że tak powiem, problemu dla większości osób. Co jest ważne, jeżeli tutaj kiedykolwiek będziecie chcieli przyjechać na Bromo, to obowiązkowo weźcie ze sobą jakieś chusty na twarz albo maseczki. Nie wiem jak ja, bo zasłania mi teraz pasek, ale Jula generalnie wygląda jak górnik. E, I to też taka przestroga dla was, żebyście ubrali się tutaj na czarno, a najlepiej, jak, jeżeli w ogóle będziecie tutaj w Indonezji i chcieli specjalnie przyjechać na Bromo, po prostu wziąć jakieś ciuchy, które, które będziecie mogli śmiało wyrzucić, bo one będą za chwilkę całe brązowe od właśnie tego piachu. I trzeba się ciepło ubrać. Mamy na sobie długie spodnie, mamy kurtkę, mamy polar. Mi jest tak akurat. Julka natomiast strasznie zmarzła, więc tutaj też trzeba się ciepło ubrać na cebulkę, tak jak w góry po prostu, żeby się ewentualnie w trakcie rozbierać. Co jest jeszcze ważne, jak tutaj dojechać, jest kilka tras. My tutaj przyjechaliśmy z Jogi, e, przyjechaliśmy do Probolinggo autobusem. E, można też przejechać do Malagi, Malangi, do innego miasta, ale generalnie, żeby do Bromo, żeby Bromo zobaczyć, to trzeba przejechać do tego Seromo Lawang. I tutaj jest problem tylko taki, że tutaj jest mafia taksówkowa, taksiarska i oni odjeżdżają tylko jak jest pełen autobus, czyli jak jest piętnaście osób, a jeżeli chcecie jechać wcześniej, no to musicie jakby pokryć koszt pełnego autobusu i to wychodzi tam troszkę ponad pół miliona tych rupii indyjskich, e, indonezyjskich. Ale za to też jest sporo prywatnych taksiarzy, którzy mogą tutaj was przywieźć za mniejsze pieniądze.
My właśnie weszliśmy na szczyt krateru wulkanu Bromo i za chwilę się stąd ewakuujemy, bo strasznie tutaj daje siarką, także wręcz się nie daje oddychać. Ale możecie usłyszeć, jak to tam wszystko bulgocze w środku. Tutaj też są te żółte plamy, to jest po prostu czysta siarka. Wejście nam tutaj zajęło dwie godziny wraz z zejściem e, z punktu widokowego, a, więc jest to kawałek e, spacerku. No ale udało się wejść za darmo, także my uciekamy, bo po prostu zaraz będziemy tutaj mdleć.
Two days later.
My właśnie wspinamy się na Ijen, na kolejny wulkan. Na początku będziemy widzieć niebieskie płomienie, dlatego wystartowaliśmy o północy. Wejście jest w sumie e, nie złe, ale jest pod górę, więc jest dość męczące. Jest nam bardzo ciepło, ubraliśmy się naprawdę ciepło. Ja mam aż cztery warstwy, a musiałam ściągnąć dwie.
Hmm.
Doszliśmy po bardzo wyczerpującej, po wyczerpującym hajku zobaczyć niebieski ogień.
Generalnie zejście nie jest aż tak trudne, jak Jula mówi. E, wyczerpujące jest tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu ludzie, brzydko mówiąc, się wpierają jeden na drugiego. Naprawdę tutaj jest w niektórych miejscach ciasno, nie ma żadnych barierek i tak naprawdę od dziury dwustu czy tam trzydziestometrowego spadku dzielicie nic, a ludzie się po prostu pchają. E, I też jest tutaj pełno ludzi, którzy po prostu nie potrafią chodzić albo chodzą z telefonem włączonym do nagrywania przed nosem, więc jakby zamiast skupiać się na chodzeniu, sprawdzają, czy dobrze im się nagrywa filmik. I po pierwsze zwalnia to strasznie tutaj ten marsz, a po drugie jest to strasznie niebezpieczne, no bo taka osoba zaraz się wywali i nie daj Boże pociągnie e, mnie czy Julkę ze sobą, a e, no myślę, że o ratunek czy ewentualną pomoc w wejściu byłoby to dość trudno. E, co jest jeszcze ważne, zwróćcie uwagę, jakie dostajecie maski. Tutaj wchodzicie, bo nam e, zawiało tak siarką przed chwilą i e, myśleliśmy, że po prostu się udusimy. Więc to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne, żeby ta maska była dobra. My dostaliśmy po prostu jakieś, jakkolwiek zdają swój, swój egzamin, ale no trzeba uwagę na to, żeby ta maska, żeby te filtry były nowe, a nie tak jak u mnie są takie Takie o. My już jesteśmy na, na samej górze tutaj e, wulkanu Ijen, czy tam Ijen, w zależności jak to wymawia. Niestety nie udało nam się tutaj dojść na samą górę na wschód słońca, po prostu była horrendalna ilość ludzi, e, która też utrudniła zarówno zejście, jak i wejście. Na pewno e, wejście jest warte tutaj wstania rano. E, ja bym nawet e, przyjechał tutaj na otwarcie tego parku, czyli był gdzieś tutaj na drugą trzydzieści najpóźniej, jeżeli ktoś chce spędzić trochę więcej czasu tam na dole. E, ale generalnie wejście jak najbardziej e, warte przyjechania. E, moim osobistym zdaniem jest tutaj ładniej i fajniej niż na Bromo.